Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego, że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja.
We wtorek obchodzimy święto świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Dlatego warto zacytować tę świętą, jako też przygotowanie do tego święta, ponieważ ona też ma nam coś do powiedzenia na temat nowej błogosławionej. Posłuchajcie. Święta Teresa tak pisze w Dziejach duszy.
Spostrzegłam trzy karmelitanki ubrane w płaszcze i duże welony. Zrozumiałam jednak, że przybyły z nieba. W głębi serca powiedziałam sobie: ach, jakże byłabym szczęśliwa, gdybym mogła zobaczyć twarz choć jednej z nich. Wtedy, jakby w odpowiedzi na moją prośbę, Najwyższa ze świętych podeszła do mnie, natychmiast upadłam na kolana. O radości! Karmelitanka podniosła swój welon, a raczej uchyliła go i mnie nim okryła. Bez chwili wahania poznałam czcigodną matkę Annę od Jezusa, założycielkę Karmelu we Francji. Twarz jej była piękna nieziemską pięknością. Nie biły od niej żadne promienie, a jednak mimo welonu, który nas obie okrywał, widziałam tę niebiańską twarz rozjaśnioną niewypowiedziane niewypowiedzianie słodkim światłem. Światłem, które nie oświecało z zewnątrz, ale zdawało się zeń promieniować. Anna de Lobera, błogosławiona Anna od Jezusa, to postać wybitna, ponadprzeciętna. Urodziła się dwudziestego piątego listopada tysiąc pięćset czterdziestego piątego roku w Medina del Campo w Hiszpanii, w rodzinie ubogiej, choć pochodzącej z kręgów szlacheckich. Ochrzczona tego samego dnia. Dość szybko zostaje osierocona przez rodziców. Jej ojciec, Diego, umiera, gdy ma zaledwie kilka miesięcy. Natomiast gdy Anna ma dziewięć lat, umiera jej mama, Franciszka de Torres. Dziećmi, czyli Anną i jej starszym bratem, który później zostaje jezuitą, opiekują się babcie ze strony mamy i ze strony taty. W wieku osiemnastu lat powierza się kierownictwu duchowemu ojca Piotra Rodrigueza, jezuity. W wieku osiemnastu lat powierza się kierownictwu duchowemu. To były te czasy, kiedy bardzo poważnie myślano o rozwoju życia duchowego. Już w tak młodym wieku radzono się światłych kapłanów w życiu duchowym. Jej kierownik dowiaduje się o reformie świętej Teresy od Jezusa i nakłania Annę, ażeby dołączyła do grona karmelitanek bosych w klasztorze świętego Józefa w Avila, w pierwszym klasztorze reformy świętej Teresy.
Co też czyni? Anna wstępuje do niego pierwszego sierpnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku i otrzymuje imię zakonne siostry Anny od Jezusa. Warto dodać, iż wstępuje dość późno, jak na tamte czasy, bo w wieku dwudziestu pięciu lat. Kiedyś to był bardzo późny już wiek. No dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj do zakonu wstępuje się przeważnie w wiele późniejszym wieku. Chociaż na przykład ja osobiście wstąpiłem w wieku lat dwudziestu. Ponad rok od wstąpienia do zakonu, dwudziestego drugiego października tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, jak to było w ówczesnym zwyczaju, składa profesję wieczystą. Pozostaje w zażyłej relacji ze świętą Teresą od Jezusa, która darzy ją wielkim zaufaniem. To właśnie w Annie Teresa od Jezusa upatruje kontynuatorkę swojego dzieła, kamień węgielny, fundament, na którym będzie się rozwijał jej zakon. Zachował się zapis matki Teresy od Jezusa, świętej Teresy od Jezusa, która mówi o klasztorze w Beas de Segura, gdzie Anna od Jezusa została przeoryszą i to w wieku zaledwie, uwaga, trzydziestu lat. W wieku zaledwie trzydziestu lat zostaje przeoryszą. Święta Teresa pisze o sytuacji w tym klasztorze. Jej zakonnice bardzo są zadowolone i darzą wielką miłością swą przeoryszę. Anna od Jezusa była świadkiem na procesie beatyfikacyjnym świętej Teresy Wielkiej i taką zostawia relację. Pomiędzy mną a matką Teresą istniały wzajemne stosunki niemal rodzinne. Bezpośrednio lub dzięki korespondencji wiedziałam o niej prawie wszystko. Także w Beas de Segura w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku poznaje świętego Jana od Krzyża, który jest jej spowiednikiem i kierownikiem duchowym, a jednocześnie łączy ich głęboka więź przyjaźni. Warto wskazać, iż święty Jan od Krzyża dedykuje jej jedno ze swoich głównych dzieł, pieśń duchową.
W prologu do pieśni duchowej pisze: Czynię to najpierw dlatego, że dla początkujących napisano już wiele książek, a po drugie, że piszę to na życzenie czcigodnej matki, którą Pan nasz raczył wyprowadzić z początków i wprowadzić w łono miłości swojej. Anna od Jezusa również jest wezwana na proces beatyfikacyjny świętego Jana od Krzyża. Taka ciekawostka, że kiedy sędziowie chcą ją przesłuchiwać, żeby mówiła o tych łaskach mistycznych, które otrzymał Jan od Krzyża, Anna milczy, nie chce powiedzieć ani słowa. Spowiednik, jej spowiednik próbuje ją przekonać, ażeby powiedziała, ponieważ to będzie na większą chwałę zakonu. Anna odpowiada swojemu spowiednikowi, że nie śmie o tym mówić z obawy, aby nie rozgłaszać sama swojej chwały i aby nie szczycić się tym, co zostało jej darowane. Matka Anna daje nam przez to do zrozumienia, że podczas spowiedzi u Jana od Krzyża Bóg często objawiał im swe tajemnice, tylko im obojgu. Najprawdopodobniej Jan i Anna zobowiązali się wzajemnie, żeby nikomu o tym nie mówić. Święta Teresa od Jezusa, mimo iż darzy Annę wielkim zaufaniem, to nie szczędzi jej także słów krytyki. Zachował się ostry list świętej Teresy od Jezusa skierowany do matki Anny, którą gani za nadmierną pewność siebie, za zbyt autorytatywne kierowanie swoją wspólnotą i przestrzega ją szczególnie przed pychą, która prowadzi na manowce. Z tego listu przebija się osobowość matki Anny. Anna od Jezusa jest osobą o bardzo silnym charakterze i osobowości, pewną siebie, dojrzałą kobietą. Tak jak święta Teresa od Jezusa, tak jej córka Anna od Jezusa, ta sama linia. Tak wielka siła ducha, determinacja i niezważanie na żadne przeciwności w drodze do celu, jeżeli tym celem jest wola Boża.
Święta błogosławiona Anna od Jezusa już po śmierci Teresy udaje się na nowe fundacje do Malagi, Madrytu, Walencji. Walczy również o to, by władze zakonu uznały za obowiązujące konstytucje mniszek zaaprobowane przez świętą Teresę. To też ciekawostka, przez to Anna od Jezusa bardzo naraża się niektórym wpływowym osobom w zakonie, między innymi generałowi zakonu ojcu Mikołajowi Dori, osobie, która równie jak ona jest osobą o bardzo silnym charakterze i osobowości. Spotkały się dwa tytany, dwa giganty o dwóch odmiennych wizjach. Anna od Jezusa, Annę od Jezusa spotkają prześladowania. Zostaje ukarana rodzajem zesłania i przeniesiona do klasztoru w Salamance. Wyprzedzając, powiem, że tę bitwę wygrała Anna od Jezusa, ponieważ to jej wizja ostatecznie zwyciężyła i obrona ducha Świętej Matki. Bądź co bądź musiała sporo wycierpieć. Anna od Jezusa w tysiąc sześćset czwartym roku zostaje wysłana do Francji, ażeby tam przeszczepić ducha Karmelu za Pireneje. To wysłanie jej do Francji również było związane z tym konfliktem wewnątrz zakonu. Po prostu chciano, chciano się jej pozbyć, tak? Żeby z Hiszpanii wyjechała gdzieś tam do Francji i będziemy mieli spokój. I właśnie we Francji najbardziej widać ducha przedsiębiorczości i wielkiego zaangażowania Anny od Jezusa. Daje siebie poznać jako wielka kontynuatorka dzieła świętej Teresy. Osobiście bierze udział w założeniu klasztorów w Dijon, Amiens, Louvain, Mons oraz Brukseli w Belgii. Daje początek też nowym kierunkom ekspansji karmelitanek bosych. Wysyła swoje siostry do Anglii, a także do Polski, do Krakowa, gdzie siostry przybywają drugiego czerwca tysiąc sześćset dwunastego roku i zakładają pierwszy klasztor tutaj w Krakowie, obecnie ulica Grodzka, klasztor świętego Marcina, obecnie Kościół Ewangelicko-Augsburski.
Święta błogosławiona Anna od Jezusa również po raz pierwszy wydaje wraz z ojcem Hieronimem Gracjanem w Brukseli w tysiąc sześćset dziesiątym roku Księgę Fundacji Świętej Teresy od Jezusa. dwanaście lat kontaktów ze Świętą Teresą, czy trzynaście bliskich kontaktów z Janem od Krzyża stawiają Annę od Jezusa w sytuacji uprzywilejowanej. Jest ona jednym z filarów początków Karmelu Terezjańskiego. Dzięki silnej osobowości, podejmowaniu ciągłych inicjatyw, umiejętności kierowania innymi, odwadze, była zawsze pierwszą w sytuacjach trudnych i ryzykownych. Nazywano ją przeoryszą kapitanem lub kapitanem w habicie. Nasz zakon, gałąź męska, jej też bardzo dużo zawdzięcza, ponieważ to ona była jedną z tych, którzy najbardziej przyczynili się do wydania breve, które przyznało karmelitom bosym autonomię. Pod koniec życia Bóg zapragnął od Anny drogi cierpienia. Przez ostatnie dziewięć lat swojego życia, aż do śmierci, jej stan zdrowia się pogarsza, aż do paraliżu całego ciała. Do tego dochodzą ogromne oschłości i cierpienia duchowe. Matka Anna umiera w Brukseli czwartego marca tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku w opinii świętości. Jej niezwykle dynamiczne życie trwało siedemdziesiąt sześć lat, z których pięćdziesiąt lat spędziła w klasztorze. Proces beatyfikacyjny rozpoczęto w tym samym roku, co umarła. Jednakże został on wstrzymany w tysiąc sześćset czterdziestym drugim, kontynuowany na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Dzisiaj dobiega końca beatyfikacją, która odbędzie się w Brukseli pod przewodnictwem Ojca Świętego Franciszka. Chciałem jeszcze wspomnieć o cudzie do beatyfikacji, który potwierdza, który, który jest niejako potwierdzeniem nieba co do świętości konkretnej osoby na ziemi. Cud, który posłużył do beatyfikacji, pochodzi, pochodzi z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku.
Wydarzył się cztery godziny po śmierci matki Anny od Jezusa. Otóż w klasztorze w Brukseli była siostra Janina od Ducha Świętego, która zachorowała na częściowy paraliż kończyn dolnych. Była chroma, nie, nie mogła chodzić. Choroba postępowała do przodu do tego stopnia, że w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku, czyli dwa lata przed śmiercią Anny od Jezusa, została ona przykuta całkowicie do łóżka. W cztery godziny po śmierci Anny od Jezusa poprosiła siostry, aby podwiozły ją, przyniosły ją do ciała czcigodnej matki, ażeby mogła dotknąć się ciała i poprosić o uzdrowienie. I co się dzieje? W tym momencie siostra Janina odzyskuje całkowite zdrowie. Od razu po tym wydarzeniu zrobiono proces kanoniczny, który zgromadził cenne dokumenty i zeznania świadków. Wszystko dokładnie udokumentowano, przesłuchano świadków, lekarza, który mówił tak, to nie mogło być naturalne uzdrowienie. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku zrobiono kolejny proces. Przesłuchano znowu świadków, drugiego lekarza, który to samo mówi. I właśnie ten cud papież Franciszek uznał jako wystarczający do tego, żeby beatyfikować Matkę Annę od Jezusa. Na koniec wróćmy do świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, do jej wizji Matki Anny od Jezusa. Kontynuuje ona w dziejach duszy. Widzę jeszcze spojrzenie i pełen miłości uśmiech wielebnej Matki. Mam wrażenie, że czuję jeszcze pieszczoty, którymi mnie obsypała. Widząc się tak serdecznie kochaną, odważyłam się wyrzec te słowa. O Matko, powiedz, błagam Cię, czy dobry Bóg pozostawi mnie jeszcze długo na ziemi? Czy nie zechce przyjąć wkrótce, czy nie zechce przyjść wkrótce po mnie? Święta, uśmiechnąwszy się, czule wyszeptała. Tak, wkrótce, wkrótce, obiecuję Ci to. Matko moja, dodałam, powiedz mi jeszcze, czy dobry Bóg nie żąda ode mnie czegoś więcej ponad te moje biedne, małe czynności i pragnienia? Czy jest ze mnie zadowolony?
Twarz świętej nabrała wyrazu nieporównanie bardziej czułego niż wtedy, kiedy mówiła do mnie po raz pierwszy. Jej spojrzenie i pieszczoty były najsłodszą odpowiedzią. Powiedziała mi jeszcze: dobry Bóg nie żąda od ciebie niczego więcej. Jest zadowolony, bardzo zadowolony. Następnie pieściła mnie z tak wielką miłością, jakiej nie ma nawet najczulsza matka dla swego dziecka, po czym oddaliła się. Po tym, co powiedziałem na początku, mógłby wam zostać obraz Anny od Jezusa jako silnej kobiety, stanowczej, niezdecydowanej, która jest stworzona do tego, żeby rządzić, kierować. Zacytowałem Teresę od Dzieciątka Jezus, żebyście zrozumieli, zrozumieli, przyjęli, iż Anna od Jezusa jest osobą, która kocha, która wielką miłością darzy swoje siostry i również nas i chce nam pomagać na tej drodze do Pana Boga. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus pisze, że czcigodna Matka Anna od Jezusa była mi dotąd zupełnie obojętna. Nigdy jej nie wzywałam, a myślałam o niej tylko wówczas, gdy ją wspominało, wspominano, co zdarzało się dosyć rzadko. Zrozumiałam, jak bardzo jestem przez nią kochana. To też o ile odtąd, dotąd byłam względem niej obojętna, o tyle teraz serce moje rozpływa się w miłości i wdzięczności. Nie tylko wobec świętej, która mnie nawiedziła, ale wobec wszystkich błogosławionych mieszkańców nieba. Papież Franciszek beatyfikuje Annę od Jezusa czterysta lat po jej śmierci. To nie jest święta, która żyła w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku. Żyła dawno temu. Skoro Ojciec Święty wynosi ją na ołtarze, to znaczy, że ta postać ma nam coś ważnego do powiedzenia. Czyni to osobiście w Brukseli. Dlaczego ta postać jest ważna? To takie osobiste świadectwo dla mnie na przykład. Dlaczego ona jest ważna? Jej całe życie pokazuje, że najważniejsza jest wola Boża.
I dary natury i łaski, które od Boga otrzymaliśmy, są po to, żeby nimi służyć Bogu. Anna od Jezusa świetnie wykorzystała wszystko, również ten swój silny charakter i osobowość. Bóg chciał zaszczepić Karmel we Francji. Bóg chciał, ażeby fundament Karmelu Terezjańskiego oparł się na silnych fundamentów. I właśnie Anna miała być tą kontynuatorką dzieła świętej Teresy od Jezusa. Najważniejsza jest wola Boża, mówi Anna od Jezusa. Mówi jeszcze, że w życiu naszym spotkają nas cierpienia i prześladowania, jeżeli będziemy chcieli wolę Bożą wypełnić. Sprzeciwy, tego też doświadczyła Anna od Jezusa. Nie załamała się, przeszła przez to zwycięsko, osiągnęła chwałę nieba i teraz dla nas jest tym wzorem, który promieniuje nie tylko nam, braciom, siostrom w Karmelu, ale wam, drodzy wierni, ażeby nie bać się iść za Bogiem odważnie. Przygotowaliśmy takie małe obrazki, które zachęcam, żeby zabrać ze sobą. Można wziąć ich więcej, rozdać. Są obecne tutaj przy obrazie Matki Anny, jak również z tyłu kościoła. Amen.